Czy to już ten moment, że jesteś kaukazomaniakiem albo kaukazomaniaczką? Dzisiaj przejdziemy sobie przez kilka punktów, które pozwolą Ci sprawdzić, czy to już ten moment. I kim właściwie jest kaukazomaniak albo kaukazomaniaczka, a także skąd nazwa podcastu i czego w tym podcaście możesz się dalej spodziewać. To zapraszam Cię, jeśli chcesz sprawdzić, czy jesteś już kaukazomaniaczką i kaukazomaniakiem, na dzisiejszy pierwszy odcinek podcastu Kaukazomaniacy. To co, zaczynamy. Jaki mamy tutaj tytuł na dzisiaj i temat, czy jesteś kaukazomaniakiem lub kaukazomaniaczką. Ja zastanawiałam się nad swoją relacją z Kaukazem jakiś czas temu i zastanawiałam się właśnie, jak to właściwie określić, bo nie czuję się gruzinofilką tylko, w sensie myślę, że to za mało trochę oddaję, czy czasami się przedstawiam jako kartwelolog, czy nie badacz Gruzji, jacą. W końcu mam <laughs> z tego jakieś osiągnięcia naukowe swoją drogą, ale zastanawiałam się, stwierdziłam, że w sumie to mania, ale mania rozumiana pozytywnie jak najbardziej. To nie jest taka mania, wiecie, jak American Psycho, tak, że biegamy oszalali, jeśli nie pojedziemy na Kaukaz, chociaż wiem, że są i tacy ludzie i po prostu muszą mieć wykupione bilety i wizy, kiedy jadą, i to jest super. I to jest właśnie taka, myślę, że pozytywna mania, fascynacja, kiedy po prostu chcemy się otaczać regionem i lubimy ten region. Nie musimy stamtąd oczywiście pochodzić, możemy po prostu się nim fascynować. I to jest piękne. I stąd właściwie się wziął pomysł na to, żebyśmy się określali właśnie jako kaukazomaniacy. Ponieważ mam wrażenie, obserwując trochę właśnie przez ostatnie kilkanaście lat tak naprawdę mojej relacji z Kaukazem i mojego czasu zajmowania się tym regionem, że stał się szalenie bardziej popularny niż był kiedyś. Ja pamiętam, jak zaczynałam swoją przygodę właśnie na studiach, kiedy się zajmowałam tym regionem, to było tak mało osób i tak mało informacji. I chociażby taka rzecz jak znalezienie tłumacza, czy nauczenie się języka, czy nawet gotowość tamtych krajów na przyjęcie obcokrajowców była tak mała, w sensie, że byli oczywiście otwarci, ale nie było takiej infrastruktury chociażby jak teraz, gdzie bez problemu można pojechać na wakacje i wszystko jest super zorganizowane. To właśnie myślę, że tacy pozytywnie zakręceni ludzie na temat regionu, a w Polsce mamy ich bardzo dużo, właśnie stworzą taką super społeczność, mam nadzieję, że właśnie jesteś częścią jej, skoro słuchasz tego podcastu, przypuszczalnie, którzy właśnie myślę, że możemy się określić mianem kaukazomaniaków, czyli to jest tak, że ten Kaukaz Kurczę, no brakuje go, nie? Po jakimś czasie, jak go nie ma, to po prostu czegoś brakuje i każdy z nas ma coś innego, czego mu brakuje z tego regionu, chociażby pójdźmy takim najbardziej stereotypowym, typu brakuje pięknych gruzińskich przyjęć, czy gór, po których można chodzić, które są bardzo często jeszcze dziewicze. Dziewicze mam na myśli, że nie ma tam tony turystów, którzy wjeżdżają tam autobusami <laughs> albo stoją tak jak na Mount Everest w kolejce, żeby wejść na szczyt. Myślę, że tego zdecydowanie na Kaukazie jeszcze nie ma. Mam nadzieję, że nie będzie swoją drogą, no ale zobaczymy. Dlatego tak zastanawiałam się właśnie, kim są kaukazomaniacy i stworzyłam takie 5 cech, moim zdaniem, które ja na przykład postrzegam u siebie, bądź postrzegałam w przeszłości bardziej lub mniej, to mi się nasila. I możesz sobie też sprawdzić dzięki temu w sumie, na ile jesteś kaukazomaniakiem bądź kaukazomaniaczką właśnie patrząc na te cechy. Możesz oczywiście sobie podstawić, tak jak chciałam tutaj pod hasło Kaukaz, ten kraj bądź ten fragment regionu, który jakby darzysz największą miłością tak naprawdę. I to zależy. Zależy od ciebie sobie jak najbardziej zrób też pod tym względem taki test. A co? Wiecie, taka samoświadomość, nie? Trochę, żeby wiedzieć, jak to właściwie u nas wygląda, jak wygląda ta nasza relacja z Kaukazem, kiedy po prostu jest to jeden z regionów, które lubimy na świecie, a kiedy to już jest lekka, pozytywna, ale mania. No więc tak, pierwszy element, o którym sobie tutaj pomyślałam, to jest tak, że często mówisz, pojawia się w twoich zdaniach, a na Kaukazie to, albo a w Gruzji to, a w Armenii to i tak dalej. Możemy wymieniać wszystkie inne regiony, kraje i tak dalej. I powiem Wam szczerze, że mnie się wielokrotnie coś takiego zdarza w różnych sytuacjach, czy przy jedzeniu, czy kiedy rozmawiamy o kulturze, czy o jakichś tradycjach. I bez względu na to w sumie, czy z obcokrajowcami rozmawiam, czy rozmawiam z Polakami, bardzo często słyszę u siebie coś takiego. Miałam taki okres, to taka mała ciekawostka, na studiach, kiedy wszystko, ale totalnie wszystko mi się właśnie kojarzyło z Kaukazem, wtedy zdecydowanie przede wszystkim Gruzją, ponieważ o tym pisałam swoją pracę magisterską. Dajcie znać swoją drogą, jak chcecie, to mogę Wam kiedyś opowiedzieć trochę o moich badaniach na Kaukazie sprzed ponad 10 lat, jak to wtedy wyglądało. Więc w komentarzach te osoby, jeśli słuchacie tego na YouTubie, to tam macie opcję, jeśli nie, to dajcie mi znać po prostu chociażby na mail, który znajdziecie w opisie do odcinka.
Tam są dane kontaktowe. Więc a na Kaukazie to, prawda? W różnych sytuacjach, albo podczas mojego wyjazdu na Kaukaz to zauważyłem, albo zauważyłem, że oni robią to, prawda? To są takie elementy, które jak ktoś słyszy coś, to od razu nam przychodzi, słyszymy coś, przychodzi nam na myśl wtedy, co tam na Kaukazie w takim razie w związku z tym się w sumie dzieje. No i teraz drugi element, który jest bezpośrednio z tym związany. Ja przeszłam to i chyba muszę Wam powiedzieć, że przejeździłam kraj w Polsce, że tak powiem, czyli jak jeszcze też szczególnie tych wydarzeń związanych z Kaukazem nie było aż tak dużo, to wtedy każdy był na wagę złota. Ja nie mieszkałam w Warszawie w czasie, kiedy studiowałam, bo nie studiowałam w Warszawie, a tam się zdecydowanie ich najwięcej działo. I punkt drugi jest taki, jak jakiekolwiek wydarzenie związane z Kaukazem, to ty wiesz, że musisz tam być i po prostu tam jedziesz. Na przykład, jeśli mieszkasz w Polsce i wiesz, że w jakimś innym mieście coś się dzieje z Kaukazem, to ty po prostu czujesz, że chcesz tam pojechać. Jak nie możesz pojechać, to jest wielki smutek, nie mylić z wielką smutą, zupełnie coś innego. A jak ci się uda, no to jest super, prawda? To jest fenomenalnie, ponieważ można być z ludźmi, którzy myślą tak samo, poczuć ten Kaukaz w kraju, w którym mieszkasz. Ja gdzieś zakładam automatycznie, że większość osób, która słucha ten podcast, przypuszczalnie mieszka w Polsce albo gdzieś już mieszka na Kaukazie. Jeśli mieszkasz w jakimś innym kraju i słuchasz tego po polsku, super, wiem, że są takie osoby. Pozdrawiam tych, których mam okazję uczyć gruzińskiego i mieszkają poza Polską. I jeśli u ciebie się coś dzieje z Kaukazem albo z językami regionu, to momentalnie to wyłapujesz i to jest dla ciebie element ekscytacji. Więc to jest taki drugi punkt sprawdzenia. Jeśli tak masz, no to masz zadatki na kaukazomaniaka albo kaukazomaniaczkę. Jaki jest kolejny punkt, który sobie tutaj wydzieliłam? No więc jesteś na wszystkich, ale to no wszystkich, no albo prawie wszystkich. Umówmy się tak gdzieś na 90% grup tematycznych związanych z Gruzją, Armenią, Azerbejdżanem, Kaukazem Północnym. Wybierz te, które Cię najbardziej interesują. Jest chyba bardzo mało grup, które są generalnie związane z całym Kaukazem. Były kiedyś takie super forum, ono chyba aż tak nie przeżyło, że tak powiem. Te grupy bardzo często w czasie po prostu też, nie chcę powiedzieć umierają, <laughs> ale cichną i potem pojawiają się nowe, ponieważ pojawiają się nowe osoby, które się tym regionem zajmują i tak to się wszystko kręci. Mam wrażenie od dobrych 20 lat w Polsce. Zabrzmiało, jakbym była bardzo stara, ale tak wynika z moich analiz swoją drogą. I co? I ty po prostu wszędzie jesteś, chcesz być, nawet jeśli nie uczestniczysz w dyskusjach, to sam fakt, że tam jesteś, to stwierdzasz, dobra, to jakby coś, to będę mieć dostęp do informacji, do ludzi, którzy są tacy jak ja, i to daje ci ten element radości. Tak? Na przykład na Facebooku jest masa, ale to masa, mam wrażenie teraz, grup zarówno po polsku, jak i w innych językach, które są właśnie związane z poszczególnymi krajami.
I po prostu lubisz wszystko, czyli lajkujesz wszystko, co jest związane z tym regionem, wszystko Ci ciekawi, ponieważ to pochodzi właśnie stamtąd, albo to jest wokół ludzi, którzy pochodzą stamtąd. Więc trzeci punkt, masz tak, czy nie? Dla Ciebie do zastanowienia się. Ja mam tak zdecydowanie. No oczywiście ja sobie tłumaczę, że część z tych rzeczy wynika z faktu, że prowadzę jednak szkołę języka gruzińskiego. Swoją drogą nie tylko w szkole swego czasu był język gruziński, ale to może też przy jakiejś okazji kiedyś Wam o tym opowiem. Obecnie jest tylko jeden, więc tłumaczę sobie, że to jest mój element zawodowy, czyli w ramach prowadzenia szkoły po prostu jestem w tych grupach, prawda? Bo to mówiąc brutalnie, są tam osoby, które potencjalnie są moimi klientami, czyli po prostu chcą się uczyć gruzińskiego, więc ja mogę im dostarczać wtedy tej radości w postaci zdobywania wiedzy na temat języka i umiejętności, co umiejętności? Komunikowania się. To była taka <laughs> mała przerwa na reklamę, podprogowy przekaz, zapraszam na zajęcia. A teraz tak poważnie przechodzimy sobie do czwartego punktu, który mam dla Was, czyli jeśli coś szykujesz do jedzenia na przykład, albo jakiś wyjazd, albo na przykład, nie wiem, jakąś rzecz artystyczną, cokolwiek, co przygotowujesz samodzielnie, twoi znajomi albo rodzina dopytują się, okej, no to powiedz, jak to będzie związane z tym regionem albo z tym krajem, prawda? Czyli Gruzją, Armenią, Azerbejdżanem, Kaukazem Południowym czy Północnym, to w zależności od tego, gdzie tam wasze serce bardziej idzie. Myślę, że każdy z nas gdzieś tam trochę serce bardziej ma w jakiejś innej stronie, albo po prostu czegoś zaczął od jakiegoś kraju, więc więcej po prostu ma tej tam wiedzy albo doświadczeń, emocji z tym związanych. Więc jeśli się pojawia u ciebie coś takiego i po prostu ludzie reagują na to i mówią sobie, a no tak, jeśli to jest związane z tym regionem, to ta osoba na pewno będzie zainteresowana, prawda? Jeśli o tobie padają takie hasła albo cię podejrzewają o tym, że na pewno u ciebie to na przykład można zjeść haczapuri, albo na przykład, cóż, można znaleźć dobry wybór win, a idźmy takimi stereotypami, a co? Z Kaukazu, czy mówią, o, najlepszy koniak to, i nie powiem tutaj, którego narodu, żeby nie budować <laughs> kolejnych waśni pomiędzy regionami. Więc to jak najbardziej wtedy myślę, że masz dobre zadatki albo już jesteś kaukazomaniakiem, kaukazomaniaczką. Tak? Po prostu inni ludzie widzą, że ten region jest w tobie i on prędzej czy później będzie się pojawiał.
Mała ciekawostka teraz przyszła mi do głowy, słuchajcie. Ciekawostka jest taka, że ja mam w sumie takie dwa regiony, tak na dobrą sprawę, a chyba nawet może troszkę takie 2,5, w sensie ten trzeci trochę mniejszy. Czyli niektórzy ludzie w zależności od tego chyba jakie mamy kontakty i o czym rozmawiamy, mówią właśnie do mnie takie rzeczy związane z Kaukazem i dopytują i tym podobne, a czasami pojawia się taka druga myśl, <laughs> która jest związana z Koreą. To jest inny obszar, którym się zajmuję w zdecydowanie mniejszym stopniu, ale też dużo z tym regionem robię i jeżdżę tam. I trzeci obszar to Wietnam. Więc ciekawe w sumie, czy też tak macie? Czy Kaukaz jest waszym jedynym takim regionem, czy może macie ich więcej? Które ktoś mówi, aha, to z czym będzie to związane? Z Kaukazem czy na przykład z Wietnamem? Ha? Jaką potrawę dzisiaj na przykład nam zaserwujesz? Tak? Bo u mnie w kuchni myślę, że królują, jeśli chodzi o zachodnie, zagraniczne, zachodnie automatycznie człowiek powiedział, fascynujące, nie? Swoją drogą. Zagraniczne kuchnie zdecydowanie tutaj myślę jest w domu Kaukaz, a drugi element to jest Korea, zdecydowanie mniej Wietnam, bo wychodzi mi to zdecydowanie gorzej, ale to jest właśnie taki aspekt trochę, nie? Jak nie jesteś kaukazomaniakiem, kaukazomaniaczką, to po prostu siedzisz w domu i zamiast tego schabowego <laughs> klepiesz po prostu kotlety czy inne rzeczy, które są właśnie związane z regionem. Tak na marginesie u mnie te kuchnie wszystkie są oczywiście wegetariańskie, więc teraz możesz się złapać za głowę, jak to można robić kaukaską kuchnię wegetariańską. Powiem lepiej, nawet czasem jest wegańska. I da się, da się. Nie tylko musi to być jedzenie postne, naprawdę, jak najbardziej. Ale rozumiem ortodoksów, którzy uważają, że trzeba jeść barana i tak dalej. No i mamy piąty już, bo pięć. Piąty punkt, który tutaj mamy, czyli jedziesz na wakacje i większość osób z twojego otoczenia obstawia, że pewnie jedziesz gdzieś na Kaukaz. No i wiem, że wśród was, słuchaczy tego podcastu i wśród osób, które mam kontakt między innymi przez media społecznościowe, czy uczę ich chociażby na zajęciach gruzińskiego, jest sporo takich osób. I ja też tak bym powiedziała, mam, w zależności trochę od momentu, tak bym chyba, tak mi się wydaje. Bardzo często osoby pytają mnie, aha, to gdzie na Kaukaz, albo właśnie te dwa regiony, o których Wam wspomniałam wcześniej, ale jak najbardziej bardzo często pojawia się właśnie takie stwierdzenie, dobra, no to kiedy jedziesz?
Jest taki z książki Ani Pilip, o której też będę opowiadać w tym podcaście, to taki mały spoiler. Jeśli dobrze pamiętam, albo teraz parafrazuję z głowy, jest taki, główna bohaterka dostaje pytanie, to kiedy jedziesz do tej swojej Gruzji? I to jest chyba właśnie taki element właśnie, czy jedziesz na wakacje, a już po prostu wszyscy wiedzą, że jedziesz tam, albo duża szansa jest na to, że właśnie tam pojedziesz. No i ciekawa jestem, u Ciebie też tak jest, że wszyscy tak obstawiają właśnie, że tam będziesz jechać? U mnie chyba tak jest. Tak mi się wydaje. Na pewno był taki moment, gdzie jak studiowałam przede wszystkim, pracowałam na Kaukazie, w sensie to były dwa różne czasy, może kiedyś też o tym sobie opowiemy, jak to, tak to tam wyglądało. To właśnie przez to, że latałam na Kaukaz praktycznie, się tak zastanawiam teraz, praktycznie 3-4 razy do roku, z racji tego, że wracałam trochę do Polski i potem leciałam z powrotem, albo wracałam do Polski na wakacje i tam wracałam do domu tak naprawdę, no bo tam był mój dom przez jakiś czas. To jak ktoś wiedział, że jadę na lotnisko, no to wiedział, że lecę na Kaukaz. No <laughs> to się tak nie dało, już po prostu stwierdziłam, że powinnam mieć jakiś taki fast track, taki szybkie przejście na lotnisku, żeby już nie przechodzić przez wszystkich procesów, tylko po prostu przybijać sobie piątkę ze strażnikami i mówić: dzień dobry, to znowu ja wróciłam do domu, prawda? Chociaż nie za bardzo na to może wyglądam. W sumie nie wiem, czy mam taką urodę kaukaską. W sumie to ciekawe. Nie? Teraz tak się nad tym zastanawiałam, jaka to jest uroda kaukaska. No ale to może o tym kiedyś. Słuchajcie, jeśli fascynują was takie rzeczy, jeśli jesteś takim fascynatem, fascynatką właśnie takich rzeczy typu urodowych i tak dalej, jak to wygląda pod względem osób. Nie mam na myśli tutaj w żaden sposób rasy i tak dalej, tylko właśnie takich gdzieś rysów twarzy i tym podobnych rzeczy, to daj znać. Bo ja się w sumie na tym nie znam, a bardzo chętnie byśmy się wymienili, może zrobimy tutaj jakiś wywiad. Co wy na to? Interesowałby was taki wywiad? No dobra, to co? Kończymy sobie chyba na dzisiaj. Opowiedziałam wam o punktach, które ja mam. Ja widzę siebie jako kaukazomaniaczka, kaukazomaniak. Jest tutaj jeszcze jedna rzecz, której w sumie nie dodałam, a która jest taka moja bardzo. I wydaje mi się, że nie ma sensu jej dodawać jako kolejny punkt. Możesz sobie odnieść do siebie, na ile to jest u ciebie się sprawdza, a na ile nie. Ale mój element jeszcze kaukazomaniaczny jest taki, że ja kilka razy próbowałam odwiesić Kaukaz na kołek, w sensie na tutaj jakby do szafy odwiesić i zamknąć tą szafę i do niej przez jakiś czas nie wracać. I to się nie udało. Zawsze wracałam. Przykładem jest chociażby to, jak prowadziłam kursy gruzińskiego i one zostały zawieszone na jakiś czas, potem do nich wróciłam, czy do prowadzenia chociażby strony Języki Kaukazu.
czy do prowadzenia miejsc w mediach społecznościowych, gdzie możemy się tym wymieniać. I po prostu no nie da się, no ten Kaukaz wyłazi ze mnie, no po prostu on jest zawsze ze mną i ciągle mi go brakuje. I chyba dlatego taki jest element właśnie, że tak naprawdę tego Kaukazu jak go nie ma w mojej przestrzeni, to po prostu czegoś mi brak. Tak jakby, wiecie, taki kawałek, teraz pójdźmy tak patetycznie, kawałek serduszka po prostu taki obumierał. A jak jest ten Kaukaz gdzieś tam jakoś obecny, czy przez seriale, czy przez to, że was uczę języka, czy przez jakiś inny sposób, czy przez kuchnię, czy po prostu fakt, że ja sobie go daję w swojej przestrzeni, o tym jak w ogóle też Kaukaz stworzyć u siebie, jeśli się nie mieszka na Kaukazie, o tym też wam opowiem o swoich sposobach. To myślę, że to też determinuje, że w sumie to chyba jestem tą kaukazomaniaczką. No po prostu się nie da uciec od niego. On jest ze mną od wielu, wielu lat. Przeszliśmy dużo, <laughs> różne mamy pozytywne i mniej pozytywne wspomnienia i tak już chyba będzie ze mną. No, trzeba się z tym pogodzić po prostu. Przyjąć się z całym dobrodziejstwem inwentarza i cieszyć się tym, bo to daje mi przynajmniej ogromną, ogromną radość. A chyba się wzruszyłam, <laughs> jak sobie zrobiłam taką małą refleksję przy tej okazji właśnie przez ostatnie, nie wyliczając sobie, ale sporo, sporo lat w sumie związanych z Kaukazem. Co? Wyszło wam, że jesteście kaukazomaniakami? Jesteś kaukazomaniakiem albo kaukazomaniaczką? Dołączasz do mnie, do tej pięknej grupy ludzi, którzy się fascynują regionem. Bardzo jestem ciekawa, daj znać. To jeszcze Ci powiem, co będzie za 2 tygodnie. Za 2 tygodnie powiemy sobie, jak właściwie poczuć Kaukaz właśnie będąc w Polsce. Ja mam swoje sposoby, ponieważ nie mam możliwości, żeby kilka razy do roku obecnie latać na Kaukaz. Drugi element jest taki, że mamy pandemię i ja obecnie nie podróżuję nigdzie, siedzę sobie w Polsce i czuję Kaukaz. W sensie nie jestem tam fizycznie, ale otaczam się różnymi rzeczami i różne rzeczy robię na co dzień, że on ze mną po prostu jest. O tym Ci opowiem, o swoich sposobach, jak to wygląda. Wierzę, że przynajmniej część z nich przydać się będziesz mogła, mógł sobie zastosować w swoim życiu na co dzień, no bo nie zawsze jest taka opcja, prawda, żeby wsiadać w samolot i co chwilę lecieć. Pomijając kwestię oczywiście ekologii, co zawsze jest dla mnie takim wyzwaniem, nie? Jakby zastanawiać się nad tym. Ale to temat też na inny odcinek. To co? Widzimy się za 2 tygodnie, ponieważ podcasty są co 2 tygodnie, no chyba że oglądasz albo słuchasz tego później, no to jak najbardziej zapraszam Cię, żeby sobie włączyć kolejny odcinek. No i co? Rozgadałam się już, mamy wystarczającą ilość chyba minut.
Daj znać w komentarzach albo napisz mi wiadomość, bo to jest pierwszy odcinek, też jestem szalenie ciekawa w ogóle, jak ta forma Ci pasuje, jak Ci podeszło i dzięki wielkie za te wspólne minuty i wysłuchanie. Życzę Ci miłego dnia albo miłego wieczoru, w zależności kiedy tego słuchasz. Pa, pa!